Trzeba to wszystko powyjmować. Słuchajcie, mam tak, mam dwa kije. Kije to są Robinson Stinger. Ja jestem z nich bardzo zadowolony jak na razie. Kupiłem je używane, natomiast spisują się bardzo dobrze. Nie ma do nich żadnych zastrzeżeń. Przynajmniej jak na razie. Byłem z nimi dosłownie raz nad tym jeziorem. Jedziemy dzisiaj na cały dzień. Jedziemy dzisiaj na cały dzień. To jest łowienie od godziny 7 do łowienie do 21, ale nie wiem, do której będziemy finalnie. Zobaczymy, jak będą ryby dopisywały nam. Rodpod to jest Mikado Second Rodpod 3. Powiem wam, że jestem z niego bardzo zadowolony. Dałem za niego jakieś 160 zł, 150, coś takiego, chyba go jeszcze na jakiejś przecence wyhaczyłem. Teraz tak, wędki już mamy. To czas na moje legendarne pudło. Pudło, w którym jest wszystko w sumie. Sygnalizatory, ciężarki, kulki. Ja generalnie nie kupiłem żadnej torby, ponieważ jeszcze wtedy, jak kupowaliśmy te rzeczy, to nie wiedziałem, czy będę taki zajawiony, że będzie mi się podobało to łowienie. Bo jak wiecie, to z poprzednich odcinków, no to jak widzieliście, to łowiliśmy na spinning, a ja na spinning głównie łowię. Rzadko kiedy na jedną metodę, spinning to jest 95%. No i teraz kołowrotki. Z kołowrotkami będzie ciekawie, bo jak będziemy na łowisku, to z tego, tą plecionkę, co tu jest, będę musiał zamienić na tą żyłkę, która tu jest. Może nawet bym teraz zdążył, bo kto wie, za ile oni będą. Tu nie ma wcale jej dużo. Ostatnio jak łowiłem na tym jeziorze, to dostałem lina i ten lin to był na skraju wyczerpania tej plecionki. Nakłada się. Koniec? Poważnie? No kurde. No to lipa. To mamy lipę. Dobra, lecimy. Co ja miał, to ja wziął. Zobaczcie, jakie mamy stanowisko. Jest eleganckie. Bierzemy się zaraz za rozkładanie sprzętu. No a tu jest w ogóle nikogo wokół nie ma, nie? To jest też taki plus w sumie.
Ale klimacik jest. Nie ma co. Te rodpody ogólnie fajne, nie? Bo to możesz wziąć, wiesz, jak masz nawet nierówno, nie? Tylko trzeba to chwilę wtedy się ustawia, nie? Dobra, pierwsza wędka.
Jeszcze nie rozłyżyliśmy się dobrze, a u mojego kolegi wzięło to.
A te szybko. I pobieraj.
Co ty gadasz? Dobra.
O!
O, ale bierze ładnie. Błażejowi wzięło. I to kurde, będzie fajna ryba. Tak holujesz, nie? Czy podebranie? Szczupak. Co? Co? Co Na robaka, nie?
Co jest?
I to taki... Ja mam miarkę ty do niego normalnie. Zmierzymy go.
Co jest?
O nie. Ale ładny.
Co jest?
Tego ja bym nie powiedział, nie?
Tego ja bym nie powiedział, nie? Ja go do maty.
Jo. Ej, ładny. Ale szczupak. Gratulacje.
Dziękuję.
Na robaka, nie?
Co jest? Nie.
Czy ja miarę przyniosę. Miarka jest w plecaczku. Miarka generalnie spinningowa. Nie, co tu się stało? Dawaj, mierzymy drania. Tego by się nikt nie spodziewał, ci powiem. 70.
70.
Zrobię tak.
Szczupak został wypuszczony, także teraz czas na zarzucenie wędek.
O.
Wędki zarzucone, to pozostaje nam teraz tylko czekać.
Jest coś. A, było. Siedzi coś. Małe. A wzięło jak duże. Leszczyk. Podczepił się.
Jest. O! Było.
Było.
Jest. Mhm. Taki leszczyk ma. O!
O.
Na pewno leszcz.
Przez około 10 godzin łowienia dostawaliśmy dosłownie same leszcze. Zarzucaliśmy w różne miejsca, próbowaliśmy różnych sposobów i w końcu doszliśmy do wniosku, że...
Już się składamy. Mało co dostaliśmy dzisiaj, ale grunt, że spróbowaliśmy.
A ty, drogi widzu, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to bardzo bym cię prosił o zostawienie komentarza i napisaniu, czy podobał ci się ten filmik, jeżeli nie, to co byś zmienił. Wszystkie wasze opinie wezmę sobie do serca i w kolejnych filmikach postaram się stosować. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!